Krzysztof Sarna, Strefa Siatkówki, ze mną Joanna Pacak po przegranym meczu z Rysicami Rzeszów. Kiedy rozpocząłem rozmowę z trenerem Antigą, to powiedziałem, że wielka ulga, ale dla was na pewno wielki, wielki niedosyt, prawda?
To prawda, taka przegrana w tiebreaku naprawdę boli, bo wiemy, że było bardzo blisko, że mogłyśmy zamknąć ten mecz w czterech setach. Niestety tiebreak już deklasacja nie był po naszej stronie i to bardzo boli, bo zdecydowały detale i naprawdę niewielka różnica punktowa.
Powiedziała właśnie Pani o tym tiebreaku, chyba jednak ten czwarty, tak jak też Pani powiedziała, prawda? Zdecydowany niedosyt, bo po raz kolejny mogłyście wrócić, wróciłyście, ale tym razem po raz pierwszy nie udało się tego domknąć, chociaż gdzieś tam do tego stanu bodajże 17-15 jeszcze kontrolowałyście i przeciwniczki wrzuciły ten szósty bieg. Co się wydarzyło z Pani perspektywy?
Na zagrywkę weszła Anna Kalandadze, która dzisiaj świetnie sobie radziła w tym elemencie. Zagrywała naprawdę mocno, potężne zagrywki, miałyśmy problem z przyjęciem. Nawet jeśli udało się przyjąć, zostawić piłkę po swojej stronie, to dalej nie miałyśmy wyprowadzonego ataku kończącego. I tutaj utknęłyśmy, to ustawienie nas zabiło i to rywalki domknęły set, nie my.
Spotkanie wyrównane praktycznie przede wszystkim w bloku i w ataku. Popełniliście więcej błędów w polu serwisowym i też gorzej przyjmowałyście. Z czego to wynikało przede wszystkim to słabsze przyjęcie? Czy to taka siła na przeciwnika w polu serwisowym, czy też wasz słabszy dzień po prostu w tym elemencie?
Jeżeli spojrzymy na historię poprzednich spotkań, to wiemy, że miewamy problemy w przyjęciu i te liczby nie są zadowalające, takie jakbyśmy sobie tego życzyli. Dzisiaj było podobnie. Świetna zagrywka rywalek spowodowała, że przyjmowałyśmy na dosyć słabym procencie. Nie znam liczb, nie znam konkretów, natomiast to było widoczne, bo na przykład trudno nam było wyprowadzić atak ze środka po przyjęciu.
Chciałbym też zapytać, bo czy jest Pani w ogóle zwolenniczką takiej rywalizacji właśnie do dwóch zwycięstw, czy jednak do takiej klasycznej do trzech, bo teraz kiedy jedziecie na teren przeciwnika do Rzeszowa, no to nie ma się co ukrywać, że tutaj rywal ma bardzo dużą przewagę teraz przed tym spotkaniem.
Tak, i to my będziemy teraz w tarapatach, to my będziemy musiały mocniej i więcej chcieć. Cieszę się, że te półfinały są do dwóch zwycięstw, bo to jest po prostu wykańczające fizycznie, jeżeli miałybyśmy grać do trzech zwycięstw i nawet kontynuować tą rywalizację w pięciu meczach. Dlatego z mojej strony jest to ok i ja myślę, że zamkniemy tą rywalizację w trzech meczach. Taki mamy plan, taki mamy cel i z takim celem jedziemy do Rzeszowa.
No chciałem też zapytać, bo dzisiaj bardzo kapitalna atmosfera, czy kiedy od momentu, kiedy Pani tutaj występuje w BKS-ie, to czuła Pani w ogóle taką właśnie atmosferę podniosłą, jak była dzisiaj, no bo było to czuć na pewno.
Zdarzały się pojedyncze mecze, gdzie notowaliśmy tak wysoką frekwencję, natomiast dzisiaj kibice bardzo, bardzo aktywnie uczestniczyli w naszym meczu. Słychać było ich doping, ich radość, ich euforię. Myślę, że to jest spowodowane tym, że kibice po prostu widzą, Jak dobrze sobie radzimy, chcą w tym uczestniczyć, chcą nas wspierać w tej drodze po finał, po medal. I to jest cudowne, bo tych kibiców przebywa z meczem na mecz.
Nasuwa mi się jeszcze jedno pytanie, bo przed chwilą pani powiedziała właśnie o tym wyniszczającym sezonie tej rywalizacji. Ja tak dostrzegłem kątem oka, nie wiem czy dobrze, ale że w trzecim secie już nieco oddychałyście rękawami, czy gdzieś te ostatnie spotkania i gdzieś to pasmo od Pucharu Polski, które się ciągnie, nie ciąży gdzieś na was fizycznie?
Na pewno ciąży, ale to nie tylko my brałyśmy udział w tym pucharze. Wiele zespołów jest już przemęczonych, wiele zespołów brało udział również w międzynarodowych rozgrywkach. To normalne na tym etapie sezonu i musimy się temu przeciwstawić i jakoś sobie poradzić, bo terminarz jest bezlitosny. Gramy co 3-4 dni, nie mamy na to wpływu, więc każda drużyna będzie na tym etapie zmęczona.